Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie H i M i nagrywam dla Was nowości. Pierwsza rzecz, któ-, po kt-, <laughs> pierwsza rzecz, dziś, na dzisiaj to spodenki. Spodenki tutaj zapinane na zamek, mają również szlufki, zapinanie taki, no nie guziczek, tylko nie wiem jak to się tam nazywa, takie mm, ala guziczek. Tutaj mamy gumkę w pasie, więc bardzo wygodna propozycja. Zobaczcie, naprawdę fajne spodenki. Teraz tak, tu w H and M mamy klub i tutaj mamy cenę dziewięćdziesiąt złotych. Już mówię, oczywiście mówię w zaokrągleniu, za te spodenki, a normalna cena to jest cena sto dziesięć złotych. I tutaj macie spodnie z domieszką lnu, czyli dla klubowiczów macie te dwadzieścia złotych taniej. No i zobaczcie, w jakich fajnych kolorach występują te spodenki. Są beżowe, są zielone, są granatowe i są czarne. Także powiem Wam, że jestem zaskoczona naprawdę wyborem. I to nie są jedyne, słuchajcie, spodenki, gdzie mamy tyle wariantów kolorystycznych. Bardzo fajna propozycja letnia. I tutaj obok od razu idziemy do wieszaka, na którym mamy koszulę. Koszule są również z domieszką lnu w cenie stu dziesięciu złotych, mają długi rękaw. I tutaj mamy tak, różowy w paseczki, mankiet tutaj klasyczny, koszula również zapinana na guziki, tutaj mankiet, jak widzicie, też na guziczki. Jest kołnierzyk i zobaczcie tutaj z tyłu piękny karczek, także koszula będzie nam się bardzo ładnie układała. Myślę, że super jest taka koszula nawet teraz, słuchajcie, na ten czas, żeby sobie założyć właśnie spodenki do tego, jakieś klapeczki czy sandałki. I można fajnie też rękaw, słuchajcie, wywinąć. Niekoniecznie, że on jest długi, można sobie, wiecie, podwinąć na parę razy i będzie super. Macie takie paski biało-czarne, paski biało-beżowe. Jest też w beżu ta koszula. No i jak widziałyście, jeszcze taki tutaj o bardziej z przodu, taki ciemniejszy różowy. No jest też biały i jaśniejszy różowy już też bez paseczków. E, idziemy, kochani, tutaj dalej. Dzisiaj sprawdzimy, co ciekawego się pojawiło. E, widzę, że jest taka fajna bluzeczka na ramionczkach. E, co prawda ja widzę, nie wiem, że tutaj <laughs> ta akurat tu się materiał rozszedł. Nie wiem, czy po prostu ktoś coś e, mierzył i, i gdzieś za bardzo i pękło.
Nie wiem, nie jestem w stanie tego stwierdzić. Jest koszulka na ramionczka, ma bardzo ładny kolor, w cenie osiemdziesiąt złotych. Niestety nie podam Wam tutaj w H i M rozpiętości rozmiarów, dlatego że tych rozmiarów po prostu H i M nie podaje. E, tutaj mamy z tyłu zapięcie na zameczek. Mm, powiem Wam, że bardzo ładna ta bluzka. Tutaj dołem taka bardziej rozkloszowana. I widzę też, że do tego mamy spódnicę, więc możemy albo osobno kupować, albo razem właśnie ze spódnicą. Spódnica to jest taki kolor, hmm, jaki to jest kolor? Taki cappuccino, beżowy, taki ciemny, fajny. Spódnica ma rozcięcia po bokach. E, tak. I tutaj na dole taką dekorację, zobaczcie, takie przyszyte e, tutaj elementy. Mm, Także taka ciekawa propozycja. Tutaj właśnie to rozcięcie z drugiej strony również jest. I tutaj e, ta koszula, e, to, <laughs> jejku, mówię, ta spódnica. E, zobaczymy jeszcze, w jakiej ona jest cenie. W jednym kolor, w jednej wersji kolorystycznej tylko i tutaj mamy cenę sto sześćdziesiąt pięć złotych za tą spódnicę. Kolejne propozycje, tutaj jest troszkę różu, troszkę bieli. Piękna marynarka w kolorze różowym. Zaraz ją sobie tutaj dokładnie obejrzymy. I tutaj mamy mm, taką marynarkę z guzikami, są kieszonki z przodu, taka klasyczna po prostu marynarka, która nam posłuży na przykład do pracy, do biura, czy rano właśnie sobie założyć, bo wieczory są chłodniejsze. Dzisiaj akurat powiem Wam też piękna pogoda. Nie wiem jak jutro, bo już deszcz zapowiadają. Marynarka sto sześćdziesiąt pięć złotych. Tutaj macie też e, fajnie układającą się marynarkę, bo macie ją taliowaną i bardzo ładny jest na żywo ten kolor e, różowy. E, I kochani, jeszcze sprawdzimy, co tutaj jest. Ach, tutaj już wiem co. E, spodnie. Spodnie białe. Bardzo fajna propozycja też teraz na lato. Mają kieszenie, mają też tutaj akurat guziczek, jest zameczek. Tutaj widzę, że one mają, słuchajcie, nogawkę. To w ogóle jest guma taka z przodu przy pasie i z tyłu. One są szerokie. Tutaj nogawka jest szeroka, ale widzę, że tutaj też jest tak zrobione, że się tworzy kant na tych spodniach. Pewnie przez te zaszewki, które idą z przodu.
I tutaj mamy jeszcze takie pateczki, patki z tyłu, kieszeni ala, ala takie ukryte kieszenie. Bardzo ładny też kolor, nie taki biały, biały i odcień fioletu, tylko właśnie fajny kolor, taka złamana biel. sto dziesięć złotych kosztują te spodnie, do tego jakiś fajny t-shirt, fajna bluzka lub ewentualnie, słuchajcie, kamizelka. Teraz bardzo modne na czasie są kamizelki i tutaj macie je w kolorze też właśnie takim śmietankowym, taka złamana biel, bardzo ładnie wygląda. Dla jasności jest to inny materiał niż ten przed chwilą, tamten jest taki bardziej jak wiskoza, ten ma dodatek lnu. I tutaj ona jest zapinana na guziczki. Ta kamizelka kosztuje sto czterdzieści osiem złotych. Powiem Wam, że dziwne mają te końcówki w H i M, no ale cóż, nie takie okrągłe, tylko jakieś takie ciężkie do zapamiętania. No prawie sto pięćdziesiąt złotych. No i tak wygląda tył kamizelki, super. Naprawdę byłaby to stylizacja właśnie z, ze spodniami. Ale jeszcze tutaj sprawdzimy, co wisi ciekawego. Mhm, już wiem, wisi e, spódniczka. Spódniczka jest krótka, na gumie. Tutaj jak widzicie, dół jest taki e, pofalowany. Mm, spódnica też właśnie fajnie by wyglądała do kamizelki, czy właśnie nawet do marynarki, jakiś topik na ramionczkach pod spodem. E, tutaj mamy cenę, mm, kochani, jaka cena? E, sześć, no tutaj mamy siedemdziesiąt złotych e, za tą e, właśnie spódnicę. Ona jest taka jak satynka, wygląda, troszeczkę się tak błyszczy ten materiał, ale jak widziałyście, jest to w większości tutaj poliester z recyklingu. A i właśnie o takim topiku mówiłam, pod, na przykład taka spódnica lub spodnie, taki top, marynarka, no to ta różowa i tworzy nam się przepiękna stylizacja. I chcę Wam powiedzieć jeszcze cenę tego topu, trzydzieści pięć złotych. Na takich cienkich ramionczkach ten dół jest taki zrobiony jak bombka, czyli podszyty gumką. Ale fajnie, naprawdę fajnie to wygląda. Kochani, zostańcie ze mną, będą dzisiaj jeszcze fajne propozycje, ponieważ dzisiaj byłam w H and M dość długo, także filmik będzie podzielony. Myślę nawet, że na trzy części, więc zapraszam Was na kolejne części. Naprawdę fajne rzeczy się pojawiają. Coraz fajniejsze. I teraz chciałam Wam pokazać jeszcze sukienki z muślinu, które się pojawiły. Mamy tutaj bardzo ładnie, wzięłam tą drugą Wam do pokazania, bo ta pierwsza była tak brzydko przewieszona. Sukienka posiada tutaj kołnierzyk, taką stójkę wyfalowaną, natomiast rękawek, zobaczcie, jaki motylkowy, zmieści tutaj wszystko.
Sukienka jest taka, bym powiedziała, pewnie midi lub mini, zależy, tak? Midi lub mini. No, na mnie to midi, <laughs> dla wyższych pań mini, no proste, prawda? Tutaj mamy cenę sto dziesięć złotych. Dekolt nam się tworzy fałka, więc taki dekolt wyszczuplający, bardzo ładny kolor, taki mm, brudny róż. No i tak jak mówiłam, materiał muślin, więc słuchajcie, na lato idealna sukienka. Tutaj mamy jeszcze ją w wersji takiej, bym powiedziała, że to będzie mm, taki beżowo-śmietanowy oraz czarna i taka jeszcze niebieska w paski. Bardzo ładna ta w paski gdzieś mnie, gdzieś mnie naprawdę ciągnie do tego niebieskiego. Chyba to coś oznacza. Dobra, kochani, lecimy dalej, bo jeszcze sporo propozycji. No, w dzisiejszym filmiku jeszcze takie t-shirty, zobaczcie. One mają taki materiał śliski w dotyku. I tutaj mamy taki delikatny kolor różowy. Tutaj jest pod szyjkę ten t-shircik, kosztuje trzydzieści pięć złotych i mamy go w różnych wersjach kolorystycznych również, czyli mamy biały, mamy taki brązik, mamy granatowy i mamy czarny. Także jest w czym wybierać. Tych propozycji w H i M, H i M jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. I kochani, nie wiem, chyba na dzisiaj to już będzie wszystko. Zobaczymy. Bardzo serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję. Zapraszam na jutrzejsze filmy. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.
Myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.